Cześć kochani, jak obiecałam w zeszłym tygodniu, dzisiaj chciałabym poruszyć temat szczepień psa. E, oprócz tego opowiem Wam o jednej bardzo groźnej chorobie, z którą niestety mieliśmy do czynienia e, i na którą warto zaszczepić Waszego pupila. Jeżeli chodzi o szczepienia, wiadomo, jedynym obowiązkowym szczepieniem w Polsce jest szczepienie na wściekliznę. E, I przypuszczam, że większość Polaków szczepi swoje psy. Oczywiście zdarzają się niestety osoby, które tego nie robią regularnie. Natomiast jeżeli chodzi o wyjazd za granicę, najlepiej jak już przyjedziecie do danego kraju, iść do weterynarza i zapytać się go, jakie szczepienia są obowiązkowe w danym kraju, do którego się przeprowadziliście. W przypadku Belgii, kiedy przyjechałam tutaj z moim psem, poszłam do weterynarza i dowiedziałam się, że w Belgii szczepienie na wściekliznę nie jest obowiązkowe. <laughs> Więc nie wiem, z czego to wynika, przypuszczam, że po prostu nie mają tutaj przypadków zachorowań na wściekliznę i lekarz weterynarii poinformował mnie, że tylko i wyłącznie szczepią psy przeciwko wściekliźnie, jeżeli wybieracie się ze swoim pupilem gdzieś za granicę, gdzieś na wakacje. Więc Alien oczywiście takie szczepienie ma. I co najdziwniejsze, w Polsce takie szczepienie wykonuje się co roku, w Belgii szczepienie wykonuje się co dwa lata. Oprócz tego nasz weterynarz i tak się pomylił i w paszporcie Aliena wpisał termin ważności na trzy lata. Dodatkowo weterynarz w Belgii poinformował mnie, że powinnam zaszczepić Aliena na kaszel kenelowy. Jest to podobno choroba, która bardzo często spotyka psy i niestety psy, które nie były zaszczepione, mogą zdechnąć, jeżeli złapią tą chorobę. Jest ona dość ciężka, więc po prostu profilaktycznie szczepią psy tutaj w Belgii. W Polsce nie spotkałam się nigdy z tą szczepionką, ale też nie pytałam. W Polsce szczepiliśmy psa tylko na e, przeciwko wściekliźnie, nie stosowaliśmy żadnych innych szczepień. Aż do momentu, aż przyjechałam do Belgii i niestety mój pies poważnie zachorował. W pewnym momencie z dnia na dzień Alien przestał jeść, przestał pić, nie chciał nawet wstać z leżanki, nie wspominając już o spacerach. E, Nie wiedzieliśmy do końca, co się dzieje z naszym psem, więc na drugi dzień od razu pojechaliśmy do weterynarza. E, Przeprowadzili wszelkie badania, pobrali mu krew i stwierdzili, że ma ból w okolicach żołądka. Oczywiście nie był to skręt żołądka, tego też obawialiśmy się niestety, ale weterynarz od razu stwierdził, że to na pewno nie jest skręt żołądka, że musi to być coś innego. Alien dostał zastrzyk i odesłali nas z powrotem do domu. Niestety stan Aliena z godziny na godzinę się pogarszał, więc jeszcze tego samego wieczoru wróciliśmy do weterynarza Alien dostał kroplówkę i czekaliśmy na wyniki badań. Z wyników badań tak naprawdę nie dowiedzieliśmy się niczego, więc wszystkie wyniki miał mniej więcej w normie, więc zatrzymali go na obserwację na noc i na następny dzień nadal szukali przyczyny i robili kolejne, kolejne badania. Niestety nie znaleźli znowu przyczyny, więc ja zaczęłam oczywiście szukać w internecie i wygooglowałam, że może to być objaw babesiozy, czyli choroby pokleszczowej, która też często spotyka psy. Miał Alien praktycznie wszystkie symptomy tej choroby. Od razu oczywiście pojechałam do weterynarza, skonsultowałam się z nim. Stwierdzili, że to nie jest babesioza. Zrobili badania krwi i nie wyszło nic w tym kierunku. Więc szukali dalej, ale niestety nie znaleźli. Alien był kilka dni pod kroplówką u weterynarza i w momencie, kiedy wydawało nam się, że już troszkę zaczyna się polepszać, wypisali go do domu, więc zabraliśmy Aliena z powrotem. Niestety na drugi dzień Alien już był w tak tragicznym stanie, że wydawało się, że już nie ma dla niego ratunku. Zabrałam go szybko do weterynarza, pojechałam zrobić kolejne badania krwi i z tą krwią pojechałam do laboratorium, do innego miasta. Chciałam dostać wyniki jak najszybciej, niestety nie mieliśmy już czasu, żeby czekać do wieczora. Po około godzinie dostaliśmy wyniki badań krwi. Okazało się, że nerki Aliena przestały funkcjonować. E, niestety były one w tak złym stanie, że lekarz weterynarii podejrzewał, że jedynym ratunkiem dla Aliena jest przeprowadzenie dializ. E, podali mu specjalny zastrzyk i od razu zadzwonili e, do szpitala we Francji, e, dokładniej w Lille, gdzie po prostu odesłali nas z Alienem. Lekarz weterynarii w szpitalu powiedział nam, że są dwie możliwe przyczyny, dla których nerki psa przestają pracować w tak krótkim czasie. Pierwsza przyczyna to pies zjadł tabletkę przeciwbólową, co oczywiście wykluczyliśmy od razu, ponieważ tabletki trzymamy w miejscu totalnie niedostępnym dla psa. I też nikt tych tabletek ostatnio nie używał, więc wykluczyliśmy od razu tą przyczynę, a oczywiście druga przyczyna to była leptospiroza. Niestety przez wszystkie um, kroplówki, które Alien dostał w ostatnim czasie, lekarz nie mógł tego stwierdzić, ale okazało się, że laboratoria trzymają krew nawet zwierząt przez kilka dni, więc um, znaleźli krew Aliena, którą oddał pierwszego dnia, kiedy przyjechaliśmy do weterynarza i pobrali próbkę na leptospirozę. Więc okazało się, że Alien ma tą chorobę.
Jeżeli chodzi o leptospirozę, zapewne sporo z Was słyszało kiedyś historyjkę o tym, że szczur nasikał na butelkę, na puszkę od coli, ktoś wypił kolę z tej puszki i zmarł na leptospirozę. To jest właśnie ta choroba, ale to jest nieprawda, że można tak się zarazić tą chorobą, ponieważ em, bakteria ta ginie po dwóch godzinach, więc oczywiście jeżeli nawet jakieś puszki są składowane na magazynie i faktycznie jakiś <laughs> szczur, jakaś mysz nasika na taką butelkę, na taką puszkę i wtedy dotkniecie ją ustami i się napijecie, nie zarazicie się tą bakterią. Lekarz powiedział, że wszystkie te bakterie giną po dwóch godzinach, ewentualnie utrzymują się dłużej w kałużach, w jakichś mokrych miejscach. Natomiast jeżeli chodzi o Aliena, prawdopodobnie zaraził się on na spacerze ym, i polizał trawę, na którą polizał bądź zjadł trawę. Psy również jedzą trawę, więc ciężko stwierdzić. Ym, polizał trawę, zjadł trawę, na którą nasikał y, szczur bądź mysza, która była zarażona tą bakterią. Więc niestety y, może się to zdarzyć każdemu psu. Każdy pies może się zarazić, jeżeli taka bakteria występuje w danej okolicy, a występuje chyba praktycznie wszędzie. Całe szczęście ten specjalista od psich nerek w szpitalu dla zwierząt powiedział, że stan Aliena nie jest aż tak krytyczny, żeby zacząć jeszcze dializy, więc spróbują uratować te nerki poprzez podawanie specjalnych środków w kroplówkach. Całe szczęście udało się bez dializ, więc tutaj naprawdę mieliśmy bardzo dużo szczęścia. Nerki Aliena zaczęły funkcjonować bardzo szybko, już na drugi dzień było widać znaczną poprawę i czuł się zdecydowanie lepiej, więc Alien spędził w szpitalu około cztery dni. Niestety podczas tych czterech dni nie mogliśmy przebywać w tym szpitalu. Mieliśmy ustalane piętnastominutowe wizyty na odwiedziny psa, więc było to dość trudne <laughs> w tym przypadku, ponieważ w I P E R, kiedy pies leżał u weterynarza, e, mogłam tam siedzieć cały dzień i dosłownie siedziałam tam po kilka godzin przy tych klatkach ze zwierzętami i mogłam cały czas być przy Alienie. Natomiast w szpitalu, tym we Francji, e, nie ma dostępu do klatek ze zwierzętami. Więc jest wyznaczona sala wizyt i jak przychodzi się na wizytę, przyprowadzają dane zwierzę i jest to niestety wyznaczona godzina i macie tylko piętnaście minut na taką wizytę. Natomiast całe szczęście udało się Aliena uratować. Po tej sytuacji oczywiście zaczęłam szczepić Aliena na wszystkie możliwe choroby. I jeżeli chodzi o szczepionkę, w tym przypadku, wiadomo, szczepionka w stu procentach nie daje pewności, że, was, że wasz pies nie zarazi się daną bakterią. Natomiast nawet w przypadku, jeżeli pies złapie daną chorobę, przebieg tej choroby będzie znacznie lżejszy niż w przypadku, kiedy nie był szczepiony. I tak samo lekarze w szpitalu dla zwierząt polecali mi szczepić Aliena na wszystkie możliwe choroby. Nie jest to Porównując do oczywiście hospa-, hospitalizacji psa, nie jest to duży koszt, jeżeli chodzi o szczepienia, a po pierwsze może uratować życie waszemu zwierzęciu, a po drugie też zaoszczędzi Wam, e, późniejszych, e, kłopotów i późniejszych opłat w przypadku leczenia psa bądź innego zwierzęcia. Więc, e, akurat w tym przypadku, e, myślę, że nieważne nawet do jakiego kraju jedziecie, jakie są wymagane szczepienia, uważam, że psa i każde inne zwierzę powinno się szczepić na wszelkie możliwe choroby. E, więc to taka moja rada dla wszystkich osób, które posiadają zwierzęta, posiadają psy. Em, myślę, że to by było najrozsądniejsze wyjście z sytuacji. Wiadomo, też, e, zdarzają się choroby, no, na które nie ma szczepionki, których nie unikniecie, ale jeżeli jest jakakolwiek szansa na uniknięcie tych chorób, to myślę, że warto skorzystać. E, po tym czasie oczywiście Alien schudł wtedy bardzo dużo. Wyglądał po prostu jak wrak psa. Więc, e, z trzydziestu kilogramów zostało tylko dwadzieścia trzy, e, dwadzieścia trzy kilogramy Aliena. Natomiast bardzo szybko doszedł do siebie. Już kilka dni po szpitalu zaczął normalnie jeść, e, przybrał na wadze. W chwili obecnej Alien już całkowicie powrócił do swojej formy. E, waży nawet więcej niż przedtem, ważył trzydzieści kilogramów, teraz waży trzydzieści trzy, <laughs> więc, e, przytyło mu się troszeczkę. Natomiast, e, też jeszcze właśnie co do, e, ratowania psa. Nikt nie dawał mi, e, szansy. Wszyscy moi znajomi, moja rodzina, em, odradzali mi podejmowanie jakichś środków typu dializy i stwierdzili, że, em, że raczej powinnam się poddać i że nie ma ratunku dla psa. Natomiast ja się nie poddałam, walczyłam do końca i naprawdę tego nie żałuję. I dzięki temu Alien wygrał drugie życie. Więc, e, zachęcam naprawdę, jeżeli tylko macie możliwość, myślę, że warto walczyć do samego końca. Więc to by było na tyle. E, smutnych historii w sumie, e, z szczęśliwym zakończeniem. E, także mam nadzieję, że po prostu nikomu to się nie przytrafi. Jeżeli ktoś by chciał uzyskać troszkę więcej informacji na temat leptospirozy, zachęcam do poczytania w internecie, e, i do, do szczepienia swoich psów, do szczepienia swoich zwierzątek. E, dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeżeli Wam się podobało, zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał, a ja się widzę z Wami już za tydzień.